Hej, witajcie na nowym roku. E, Jestem z co ze Stanów e, i e, porozmawialiśmy sobie do vlog ze Stanów, z Nowego Jorku e, i ze Malibu, z Los Angeles.
Z Malibu i z Los Angeles. My tutaj przygotowujemy się do wspaniałego programu.
Anioł namu, York, no,
Nagramy świetny blog o Stanach, o filmach, o pięknych miejscach.
i pleców. Francji, Harry Potter, czyli
Tak. Y, jeszcze Kevin, Kevin.
Disneya, Kevina, no, no i no i do, i dużo wspaniałych ludzi jest, muzeum, noc muzeum jest całe i, i zo, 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 zo jest w Stanach Madagaskaru, pingwiny Madagaskaru i no fajny.
Pójdziemy drogą, gdzie Kevin w Nowym Jorku się zgubił. Otworzymy trasę. Mhm, super. Co jeszcze? Noc muzeum, tak. Zapraszamy. I będzie świetny program. Nie możemy się doczekać.
Nie możemy, a nie.
Zapraszamy na oglądanie.
Hej,
Pa, cześć.